Wiem, że to brzmi szalenie. W pewnym momencie niektórzy pytali, co się dzieje z Antarktydą? Można naprawdę wpaść w głęboką norę, czytając o epokach lodowcowych. Lodowy kontynent na samym dnie Ziemi to coś więcej niż tylko kraina śniegu i pingwinów. Obecność Antarktydy na starożytnych mapach, ponieważ odkryliśmy ją dopiero w 1820 roku. Pod grubą warstwą lodu odkrywcy odkryli zaskakujące rzeczy, które zmuszają nas do ponownego przemyślenia naszej wiedzy o naszej planecie. Tato, jest tu policjant stanowy i chciał z tobą porozmawiać. I znaleźli te pocięte kości, kilka z nich. Teraz mamy ich 15. Od niezwykłych podziemnych jezior po starożytne, tajemnicze obiekty, te odkrycia odsłaniają sekretny świat pełen niespodzianek. I to właśnie tam, jak mówią, Eisenhower zawarł pakt z tymi kosmitami. Dołącz do nas i poznaj niepokojące rządowe sekrety ukryte na biegunie południowym. Myślę, że jesteśmy bardzo blisko ponownego odkrycia niektórych rzeczy, którymi zajmowali się nasi starożytni przodkowie. Dziury lodowe Antarktydy. W lodowych ostępach bieguna południowego ma miejsce osobliwe zjawisko, które wydaje się żywcem, wyjęte z trzymającego w napięciu filmu Johna Carpentera. Od lat naukowcy są zaintrygowani nagłym pojawianiem się ogromnych dziur w lodzie. Te dziury, znane jako paulinia, mogą rozciągać się na tysiące mil kwadratowych. Zaprzeczają one powszechnym oczekiwaniom dotyczącym formowania się lodu w poszczególnych porach roku. Zagadka zaczęła się na początku lat 70. XX wieku, kiedy satelity po raz pierwszy dostrzegły tajemniczą dziurę w lodzie Morza Weddella, która zniknęła latem. Jednak najbardziej dramatyczne wydarzenie miało miejsce w 2018 roku, podczas najzimniejszych miesięcy zimy, kiedy w pokrywie lodowej pojawiła się kolosalna dziura o powierzchni prawie 3700 mil kwadratowych. W ciągu zaledwie 2 miesięcy powiększyła się o oszałamiające 740 mil kwadratowych, po czym ponownie skurczyła się wraz z nadejściem lata. Naukowcy próbowali odkryć przyczynę powstawania tych dziwacznych dziur. Badaczom z Uniwersytetu Nowojorskiego w Abu Zabi udało się rozwiązać zagadkę, wykorzystując dane satelitarne i wnikliwą analizę. Odkryli, że te przejściowe dziury prawdopodobnie powstają podczas burz cyklonowych. We wrześniu 2017 roku zderzenia ciepłych i zimnych mas powietrza na biegunie południowym wywołały cyklony o prędkości dochodzącej do 116 km.
i fale o wysokości do 15 metrów. Te silne wiatry popychają lód antarktyczny w różnych kierunkach, tworząc otwory w pokrywie lodowej. Choć te otwory mogą wydawać się spektakularne, odgrywają one kluczową rolę w ekosystemie. Paulinie pełnią funkcję bram między oceanem a niebem, zapewniając ścieżki dla dzikich zwierząt, takich jak foki i pingwiny, a nawet oferując siedliska dla fitoplanktonu. Co więcej, te otwory mogą wpływać na atmosferę i być wskaźnikami zmian klimatu. Związek między pauliniami a cyklonami budzi obawy dotyczące zmian klimatu. Wraz z ocieplaniem się planety spodziewane jest nasilenie aktywności cyklonów wokół biegunów. Może to prowadzić do częstszych cyklonów Paulinia, potencjalnie zakłócając modele klimatyczne i wpływając na szerszy zakres procesów atmosferycznych i oceanicznych. W 2018 roku osoba, która pracowała na biegunie południowym, podzieliła się niesamowitą historią z dziennikarką Lindą Moulton Howe. Osoba ta postanowiła zachować anonimowość, ponieważ informacje te miały być ściśle tajne. Według niego w sierpniu 2003 roku on i jego zespół brali udział w tajnej misji, która miała być zamaskowana jako wyprawa badawcza. Podczas tej misji natknęli się na dużą, ciemną konstrukcję wystającą z lodu. Wszyscy spojrzeli na siebie zszokowani i postanowili zbadać sprawę. Budynek miał duże, kwadratowe drzwi, które po pchnięciu wsuwały się w ściany, odsłaniając długi korytarz. Wnętrze było oświetlone dziwnym zielonym światłem, które najwyraźniej nie pochodziło z żadnego konkretnego źródła. Ściany pokryte były dziwnymi hieroglifami, których nikt nie potrafił rozpoznać. To szalona historia, ale biorąc pod uwagę, że Antarktyda jest jednym z najbardziej odległych i niezamieszkanych miejsc na Ziemi, mogło to być idealne miejsce dla istot pozaziemskich, aby mogły działać niezauważone. Tajemnicze piramidy na Antarktydzie. Istnieje interesująca teoria, że rząd może ukrywać trójkątne budowle na Antarktydzie, o których uważa się, że zostały zbudowane przez tajemniczą starożytną grupę. Wielka piramida na Antarktydzie to dziwne i kontrowersyjne odkrycie, które wprawia w zakłopotanie zarówno naukowców, jak i zwolenników teorii spiskowych. Pozostaje jedną z największych tajemnic ostatnich lat.
W 2009 roku zdjęcia satelitarne ujawniły coś, co wyglądało na gigantyczną piramidę na Antarktydzie, co wywołało powszechną ciekawość i debatę. Struktura ta do złudzenia przypomina piramidę z czterema wyraźnie trójkątnymi ścianami, podobnymi do słynnych piramid egipskich. Jej symetryczny kształt i rozmiar skłoniły niektórych do przekonania, że nie może być formacją naturalną. Jedną z najbardziej fascynujących rzeczy w piramidzie antarktycznej jest jej lokalizacja. Antarktyda słynie z surowej pogody i pustynnych krajobrazów, co czyni ją nietypowym miejscem dla tak potężnej budowli. Obecność piramidy budzi pytania o przeszłość kontynentu i sugeruje, że mogła tam kiedyś kwitnąć zaginiona cywilizacja, na długo zanim stała się mroźną krainą, którą znamy dzisiaj. Istnieje wiele teorii na temat piramidy antarktycznej. Niektórzy uważają, że może to być dowód na istnienie starożytnej cywilizacji z zaawansowaną technologią, podczas gdy inni uważają, że obiekt mógł pochodzić od istot pozaziemskich. Z drugiej strony sceptycy argumentują, że kształt przypominający piramidę może być wynikiem procesów naturalnych lub złudzenia optycznego wywołanego przez światło i cienie na zdjęciu satelitarnym. W 2016 roku dokonano kolejnego zapierającego dech w piersiach odkrycia. Tym razem jednak odkrycie tych budowli zostało upublicznione. Znaleziono trzy ogromne trójkątne bryły, z których jedna wznosi się na wysokość ponad 1200 metrów. Dla porównania to ponad 10 razy więcej niż wysokość słynnej Wielkiej Piramidy w Gizie w Egipcie, co czyni to znaleziskiem o ogromnym znaczeniu. Oficjalnie rząd twierdzi, że te kształty są naturalne i nie ma żadnych śladów po starożytnych grupach na Antarktydzie. Jednak wiele osób uważa inaczej. Budynki mają tak perfekcyjne kształty, że trudno uwierzyć, iż powstały naturalnie. Sugeruje to, że zostały one stworzone przez bardzo zaawansowaną i inteligentną grupę, która żyła na Antarktydzie około 100 miliardów lat temu. Być może nawet Anunnaki. Teoretycy spiskowi sugerują, że Antarktyda mogła kiedyś znajdować się w środku Ziemi, co stwarzało tam znacznie lepsze warunki do życia i budowy. Poza tym, jeśli rząd celowo ukrywa te budynki i informacje o nich przed Google Earth i innymi wyszukiwarkami, musi ukrywać coś ważnego. Mogą to być sekrety wszechświata, lekarstwo na raka, a nawet źródło energii odnawialnej, ale prawdę poznamy dopiero z czasem.
Niezwykłe sygnały Antarctic Impulsive Transient Antenna, eksperyment ANITA, to projekt finansowany przez NASA. Polega ona na wykorzystaniu grupy anten zamontowanych na dużym balonie, który przelatuje nad Antarktydą. Jego celem jest przechwytywanie sygnałów radiowych emitowanych przez wysokoenergetyczne cząstki z kosmosu podczas ich interakcji z ziemską atmosferą. Podczas lotów w latach 2006 i 2014 sonda ANITA wykryła kilka nietypowych sygnałów, które zdawały się pochodzić spod powierzchni, co było zaskakujące. Zwykle takie sygnały powinny pochodzić z samego kosmosu. Naukowcy wykorzystali również inne narzędzie o nazwie Ice Cube. Teleskop neutrinowy z czujnikami umieszczonymi w pobliżu bieguna południowego. Ice Cube został zaprojektowany do wykrywania słabych błysków światła wytwarzanych przez cząsteczki przechodzące przez lód, zwłaszcza neutrina. Pomysł polegał na tym, że gdyby sygnały ANITA pochodziły z neutrin, Ice Cube powinien był wykryć podobne sygnały. Jednak po przeanalizowaniu danych z 8 lat nie znaleziono w Ice Cube żadnych pasujących sygnałów. Fizyk Justin Vanderbroek z Uniwersytetu Wisconsin-Madison zauważył, że gdyby sygnały ANITA pochodziły z kosmosu, Ice Cube powinien je wykryć, ale tak się nie stało. Ta różnica pozostaje zagadką, której naukowcy wciąż nie rozwiązali. Niektóre teorie sugerują, że sygnały mogą pochodzić z fal radiowych odbijających się w ukrytych jaskiniach lub jeziorach pod lodem. Inne sugerują nawet związek z ciemną materią, która stanowi większość materii we wszechświecie, ale nigdy nie została bezpośrednio zaobserwowana. Istnieje również bardziej interesująca koncepcja, sugerująca, że cząstki te mogą pochodzić z równoległego wszechświata, być może lustrzanego odbicia naszego, co mogłoby wyjaśniać, dlaczego sygnały docierają z dołu, a nie z góry. Zjawisko to wciąż intryguje naukowców, zwiększając atrakcyjność badań. Fakt, że wciąż nie ma jednoznacznych odpowiedzi, sprawia, że jest to tak intrygujące wyzwanie dla społeczności naukowej. Podczas naszej wcześniejszej dyskusji o starych i wysoko rozwiniętych cywilizacjach Antarktydy, wielu uważa, że pod lodowym kontynentem może znajdować się zaginione miasto Atlantyda.
Ta teoria zyskuje na popularności, gdy weźmiemy pod uwagę, że Antarktyda była kiedyś znacznie cieplejsza i położona bliżej równika. Atlantyda, opisywana w starych tekstach jako ciepłe miasto, w starożytności rozwijała się w cieplejszym klimacie, w przeciwieństwie do dzisiejszych lodowatych warunków. Idąc dalej, według pism Charlesa Hapgooda uważa się, że mieszkańcy Atlantydy przenieśli się z Antarktydy wraz ze spadkiem temperatur. Podróżowali do cywilizacji takich jak imperia Azteków, Majów i Egiptu, dążąc do zachowania swojej wiedzy i ludu. Ta migracja może również wyjaśniać podobieństwa w zaawansowanych umiejętnościach, naukach i starożytnych budowlach tych imperiów w tamtych czasach. Odkrycie nowych gatunków. W 2021 roku na Antarktydzie wydarzyło się coś niesamowitego. Grupa naukowców z Nowej Zelandii badała lodowiec szelfowy Larsena, kiedy dokonała niesamowitego odkrycia. Za pomocą węża z gorącą wodą wywiercili otwór o głębokości około 500 metrów w ogromnej pokrywie lodowej Półwyspu Antarktycznego. Odkryli ukryty świat, nigdy wcześniej niewidziany przez ludzkie oko. Wysłali kamerę do wywierconego otworu, spodziewając się uchwycić lodowe głębiny. Jednak wkrótce zauważyli coś zaskakującego. Widok był im zasłonięty. Początkowo myśleli, że ich sprzęt może być zepsuty, ale po bliższym przyjrzeniu się znaleźli przyczynę. Setki małych, przypominających krewetki stworzeń pływały w wodzie. Te stworzenia, naukowo nazywane obunogami, to małe skorupiaki. Znalezienie takiego życia, kwitnącego głęboko pod lodami Antarktydy, było dla zespołu ekscytującym momentem. Nie spodziewali się znaleźć tak żywego ekosystemu w tak trudnym środowisku. To było naprawdę przełomowe odkrycie. Istnieje interesująca teoria spiskowa, która głosi, że Antarktyda jest ukrytym wejściem do tajemniczego świata wewnątrz naszej planety. W styczniu 2019 roku NASA poinformowała, że naukowcy odkryli dwa ogromne kratery głęboko pod grubą warstwą lodu Antarktydy. Kratery te zostały po raz pierwszy zauważone przez naukowców w 2006 roku i uważa się, że powstały w wyniku uderzenia gigantycznej asteroidy w Ziemię miliony lat temu, powodując wyginięcie dinozaurów. Jednak zwolennicy teorii spiskowych mają o wiele bardziej intrygujące wyjaśnienie tych kraterów.
Uważają, że kratery to tajne wejścia do wnętrza Ziemi, gdzie znajduje się ukryta baza podobna do tych wykorzystywanych do złowrogich celów podczas II wojny światowej. Jeśli ta idea wydaje się niewiarygodna, szybkie spojrzenie na zapisy historyczne może uczynić ją bardziej wiarygodną. Poza domniemaną podstawą, teoria ta sięga jeszcze dalej. Niektórzy wierzą, że w głębi Ziemi kryje się bujny, tropikalny raj, przystań dla bogatej i wpływowej elity naszego świata. Mówi się, że ta ukryta kraina to miejsce przesady i rozpusty, dostępne tylko dla tych, którzy dysponują ogromnym bogactwem i wpływami. Wyobraź sobie sekretny, idealny świat tuż pod naszymi stopami, zarezerwowany dla najbardziej uprzywilejowanych członków społeczeństwa. To ekscytująca i fantastyczna idea, która wciąż urzeka wyobraźnię wielu osób. Amerykański oficer marynarki wojennej Richard E. Byrd sporządził kilka fascynujących raportów po swojej wyprawie na biegun południowy, znanej jako Operacja High Jump. Oficjalnie misja ta, trwająca od 1946 do 1947 roku i dowodzona przez admirała Byrda, miała na celu utworzenie bazy badawczej i przeszkolenie personelu w zakresie radzenia sobie z ekstremalnymi temperaturami. Ale było w tym coś więcej. Według niektórych teorii operacja High Jump nie była zwykłą misją badawczą. Była to tajna operacja wojskowa, której celem było zbadanie ukrytego społeczeństwa pod lodami Antarktydy. Ta historia sugeruje, że Byrd i jego zespół wlecieli do podziemnego wejścia do wnętrza Ziemi, odkrywając miejsce często nazywane kryształowym miastem. W tym ukrytym świecie rzekomo napotkali istoty pozaziemskie i dziwne statki powietrzne. Środowisko było zupełnie inne niż lodowa powierzchnia porośnięte bujnymi lasami. Po dokonaniu tych niesamowitych odkryć Byrd rzekomo był zmuszony zachować je w tajemnicy. Ta zdumiewająca historia ujrzała światło dzienne dopiero wiele lat później, kiedy odnaleziono dziennik Byrda, w którym opisał swoje przeżycia. Porozmawiajmy jeszcze przez chwilę o kraterach na Antarktydzie. Niektórzy ludzie mają na ich temat dość szalone pomysły. Nie uważają, że te kratery to drogi do centrum Ziemi, ani tajne bazy wojskowe o złowrogich zamiarach. Wierzą raczej, że są to tajne bazy obcych UFO.
Scott Waring, zwolennik teorii spiskowych na temat UFO, ma szczególnie interesującą teorię. Uważa, że to UFO, a nie asteroida, utworzyło jeden z tych kraterów, uderzając w ziemię i zakopując się w lodzie. Według niego rząd wykorzystuje teraz ten krater do przechowywania innych UFO i ukrywania dowodów na istnienie życia i aktywności pozaziemskiej. Waring twierdził nawet, że widział nieedytowane zdjęcie krateru, na którym widać UFO. Twierdzi jednak, że wszelkie ślady tego statku kosmicznego zniknęły już z internetu. Ta teoria dodaje tajemniczego i ekscytującego zwrotu akcji do historii kraterów antarktycznych. Dziwny organizm 46. Organizm 46b to przerażająca miejska legenda o dziwnym stworzeniu morskim, które rosyjscy naukowcy rzekomo znaleźli podczas wiercenia w jeziorze Volta. To stworzenie jest opisywane jako galaretowata istota, niemal jak gigantyczna kałamarnica o silnym jadzie. Potrafi też szybko zmieniać kształt i upodabniać się do innych zwierząt morskich. Według opowieści organizm 46b poluje w bardzo nietypowy sposób. Potrafi wyciągnąć z ciała długie, cienkie ramiona, aby sparaliżować, a następnie zjeść ofiarę. Legenda głosi, że rosyjscy naukowcy próbowali zbadać to stworzenie, aby zrozumieć jego działanie i ewentualnie wykorzystać jego zdolności jako broń. Jednak ich eksperymenty zakończyły się niepowodzeniem, co doprowadziło do śmierci kilku badaczy. Ostatecznie rosyjski rząd rzekomo zatuszował cały incydent. Jedna z najbardziej intrygujących teorii sugeruje, że cała Antarktyda jest ogromnym i nieetycznym poligonem doświadczalnym dla broni. Według tej teorii powodem, dla którego Antarktyda jest tak niedostępna, nie są obawy o środowisko, ale fakt, że światowi przywódcy współpracują z genialnymi, ale niemoralnymi naukowcami. Razem rzekomo tworzą niewyobrażalną broń, od materiałów wybuchowych o wiele bardziej śmiercionośnych niż największe bomby atomowe, po implanty mózgowe czy substancje chemiczne w wodzie, które mogłyby sprawić, że ludzie będą ślepo lojalni wobec elit. Wyobraź sobie najstraszniejszą broń, jaką możesz sobie wyobrazić. Albo już jest na Antarktydzie, albo jest tam w trakcie rozwoju. Ta myśl jest przerażająca, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę, że rządy od dawna wykorzystują tajne miejsca do testowania niebezpiecznej broni.